Proszę, daj mi jeden moment. Ona wali lajna, bo skończyła szkołę. Piękna taka fajna, jak miliony monet. Śliczna jak diament ozdobiony złotem. Chodź ze mną, postawię ci drinka. No nie daj się prosić, bo ty fajna dziewczynka. Jak się uśmiechałaś, to było to widać, że niestety masz ubytek piątki, tak bywa. Splecione włosy, trochę jak warkocze, trochę jak dredy, jak nie ogolę tam nad kroczem. Jesteś piękna, piękna jak niebo. Albo promocja wódeczki 2+1 w Biedronce, albo kaucja za butelkę, jak później ją odniosę, ale nie odnoszę, bo mam kasę i to doceń. Teraz chwila ciszy, daj mi szansę, proszę kocie. Ona wali lajna, bo skończyła szkołę. Piękna taka fajna, jak miliony monet. Śliczna jak diament ozdobiony złotem. Proszę, daj mi jeden moment. Ona wali lajna, bo skończyła szkołę. Piękna taka fajna, jak miliony monet. Śliczna jak diament ozdobiony złotem. Jesteś dobra dupa, no i dobrze się ruszasz. Twój zapach mocny jak woda w tanich klubach. Jesteś całkiem dobra dupa, ja dziś sobie porucham. Chcę ciebie walić, a nie tylko ciebie słuchać. Ty dzwonisz do mnie, bo może by się skumać, ale ja walę inną, już kończę druga guma. Na mojej kolbie dobra suka, tak jak dobra suma. Twoja siostra dzwoni po to, by się poruchać. Proszę, daj mi jeden moment. Ona wali lajna, bo skończyła szkołę. Piękna taka fajna, jak miliony monet. Śliczna jak diament ozdobiony złotem. Robię sobie zwrotki i na wakacjach zarabiam cash. Ciebie też bym zrobił, ale nic z ciebie nie będzie, wiesz. Muszę już dziś odbić, póki mogę łapać ten tlen. Ciebie też bym złapał, ale taką sukę walić chcę. Prosisz mnie o wkłada, ja mówię, że w sumie okej. Tylko się nie chwal, bo trochę wstydu przez to zjem. Weź umyj muszlę, bo brudna, dużo syfu jest. W mojej ręce duża butla, dobra wódka czysta jest.